Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w kolejnym filmiku. Słuchajcie, tak z podłogi, z przedpokoju, ale dzisiaj nastała zima, czyli zaczął padać śnieg. A moja szafa z butami wygląda na bardzo letnią, więc uznałam już tutaj, o, nie wiem, czy zobaczycie, pudła z butami z piwnicy przyniesione, tak jak widzieliście. Pokażę Wam, jak tam idę. <laughs> Zaraz będzie przebitka. No a teraz trzeba zmienić tą szafę. Letnie buty trzeba wynieść i właśnie zastąpić je zimowymi, ale też uznałam, że skoro już to będę wymieniać, a dawno nie robiłam porządku w tej szafie, nie wycierałam tych półek, więc będę je również wycierać. Więc co? Trzeba zabrać się do roboty. A teraz pokażę Wam, jak szłam na dół po te buty. No i tutaj składowisko butów w piwnicy. Muszę poszukać, w których pudełkach są te zimowe buty, bo połowa z nich jest pustych. Więc akcja przygotowywania do zimy, bo ogólnie adidasy chyba dzisiaj nie. Dobra, to pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda. W ogóle tutaj są pudełka po butach. Pokażę Wam kilka butów może w ogóle. W tych butach, już Wam tutaj pokazuję, o, piękną sobie zrobiłam półkę z wystawką. Byłam na weselu w zeszłym roku mojej przyjaciółki. Są wygodne, są wysokie, ale mają jeden problem, że zrobicie 5 kroków, to tutaj musiałam, no nie kupiłam tego, ale tutaj musiałam mieć taką, wiecie, większą, bo palec mi leciał do przodu i po prostu tu mi to uciekało. Nie bardzo, a bardzo chciałam mieć z odkrytą piętą, bo dawno nie miałam, a kupiłam jeszcze drugie buty wtedy, te. To była kolekcja Dizzy z Małgosią Rozenek i też są super, nie miałam ich, ale zostawiłam je sobie, może się przydadzą kiedyś. I te już będą bardziej stabilne i wygodniejsze. Mają zabudowaną piętę, ale mają tutaj wiązanie wokół kostki, więc tutaj nam to będzie trzymać. No i tutaj też mają paski. Tutaj pasek też będzie trzymał podbicie. No a ten taki dekoracyjny i tutaj ma takie ładne łańcuszki. Więc te miałam dwa do czarnych butów, a tutaj mam jeszcze więcej tych butów, jak widzicie. Na górze są sławka i kartony. Więc z tym się muszę rozprawić. I tak się teraz prezentuje poukładana szafa z butami. Troszkę miejsca się zrobiło. Jeszcze pewnie jakieś nowe buty dojdą. A ja lecę dalej.
To znowu ja. Może trochę chaotyczny dzisiaj ten vlog, ale wybaczcie, <laughs> dzisiaj taki mamy mood. Też tutaj jestem taka nie za bardzo ogarnięta, ale cóż. Słuchajcie, chciałabym Wam pokazać, bo przyszło do mnie ostatnio zamówienie z Temu. I no pokażę Wam, co zamówiłam. Takie rzeczy, takie pierdoły, tak naprawdę, 4. Pierwszą rzeczą, którą zamówiłam, ale ona już jest zamontowana. Pierwszą rzeczą, którą zamówiłam, ale ona już jest zamontowana, to jest taki uchwyt, który jest zamontowany w zlewie i tam dajemy gąbkę. I to jest po prostu schowane w środku zlewu i ta gąbka nie jest nie wiadomo gdzie. Co jest super, bo ja nie znoszę tych gąbek. A tak to jest schowana, nic nie widać i jest spoko. Drugi produkt to, kurde, nie wiem. Myślałam, że to będą takie, wiecie, gąbki do nakładania pudru. Tak to wygląda w takim opakowaniu. Są tutaj 3 sztuki tego, ale to jest gumowe, więc nie wiem. Będę testować pewnie w jakimś makijażowym kolejnym filmie, bo w ogóle chciałabym Wam powiedzieć, że mam bardzo mocne postanowienie nagrywać jak najczęściej. No tak naprawdę od końca listopada do grudnia, chociaż biorąc pod uwagę to, co się jakby szykuje przez te 2 miesiące, może być ciężko, ale zobaczymy. Dam z siebie wszystko, żeby po prostu było tego jak najwięcej. No a jeszcze kolejne rzeczy to szczotka. W ogóle ta szczotka jest taka maleńka, ale ja ostatnio sobie kupiłam szczotkę z Anwen i ona jest drewniana. Bo taką miałam, tylko większą ostatnio, tylko właśnie już zaczęły mi się te włoski tutaj powyginały się przez podróże i też ja suszę głowę, to jakby na szczotkę. No i wydaje mi się, że też może temperatura miała jakiś wpływ na to. Więc zamówiłam sobie taką z Temu. Ona jest naprawdę malutka, bardzo kompaktowa. Taka, no ale jeszcze jej nie testowałam, no, do suszenia włosów będzie jak znalazł. Trzeci produkt, który kupiłam, to czekaj, to jest taki zielony eukaliptus. Liście eukaliptusu, one są oczywiście no, plastikowe, nie? Nie oszukujmy się. O, tak wyglądają, ale może jak z czymś je tutaj pomieszam, zrobię jakąś taką ekstra kompozycję, to będzie to spoko wyglądało też na święta, też tutaj, żeby troszeczkę mieszkanie udekorować. W ogóle teraz widzę, Nie wiem, bo on ma być taki troszeczkę niezielony, ale widzicie? Jak, o, czekajcie tu, o, jak przejadę, to się robi zielone. Czy nie ma jakiś taki ten osad, bo ten eukaliptus nigdy nie jest taki bardzo zielony. No i to są raz, dwa, trzy, no i czwarta rzecz, to co mam w zlewie. To są te cztery rzeczy z Temu, które kupiłam. I ostatnio chciałam, jeszcze Wam tu pokażę, co sobie kupiłam. Ostatnio też była promocja w Sephorze na produkty Tarte. Na te Maracuja Juicy Lip Plump. W ogóle na te produkty Maracuja Juicy, te do ust. I one wychodziły dwa w cenie jednego. Jeden kosztuje 119 zł, więc za dwa zapłaciłam 120 zł. Wychodzi 60 zł za sztukę. W zeszłym roku, nie wiem czy o tej samej porze, czy to było wcześniej, czy później, ale w zeszłym roku i 2 lata temu była na promocji, były start palety, że dwie za jedną i tam właśnie dlatego mam tą paletę i w zeszłym roku też sobie kupiłam tą różową. Oczywiście na pół z koleżanką, żeby też się jakoś tą kosztami nie zabijać. Ta pomadka w ogóle wygląda tak. A, kolory jakie mam. Kolor mam White Peach i Primrose. I to jest właśnie ten Primrose. Bardzo ładne, eleganckie i luksusowe opakowanie, jak na Tarte przystało. Wyciąga się to tak. Chyba do góry, nie? U, dobra, poszło. Pokażę Wam. Tak to wygląda. Czy sobie to pomaluję? Bardzo, bardzo kremowa i taka mega przyjemna, ale to jest lip plump, więc już czuję, że ona lekko będzie powiększać te usta, bo czuję, że lekko mnie tutaj mrowi, ale to jest takie bardzo przyjemne uczucie. Kolor ma bardzo ładny, prawie niewidoczny, a te usta są jednak takie błyszczące, więc spoko, żebym wiedziała też, które otworzyłam. Dobra. Bardzo ładne opakowanie, więc ja jestem zadowolona. To sobie ostatnio kupiłam. Słuchajcie, i chciałam bardzo kalendarz adwentowy z Douglasa. No ale niestety nigdzie go już nie ma. Nigdzie. Więc pozostajemy przy pomadce Start. Mam tutaj też taki mega bałagan, bo dlatego tutaj też przyszłam.
No, tu się dzieją duże rzeczy, dlatego też zaraz sobie tutaj właśnie przyszłam posprzątać, żeby te rzeczy tutaj ogarnąć, bo tego jest zdecydowanie za dużo. Mam tutaj 3 korektory, które sobie leżą. Możemy to zrobić razem, pogadamy. Nie wiem, po co one tutaj leżą, więc schowam je do korektoru. Oczywiście czwarty korektor, właśnie wyzwanie. Miałam robić te wyzwania makijażowe, chyba jutro nagram. A wyjęłam sobie ten korektor i widzicie, on już się kończy. I też już w tej gąbce jest bardzo mało, więc bardzo się cieszę, bo będzie kolejny produkt do denka. Tutaj też mam Golden Rose róż otwarty, bo ostatnio się jakoś malowałam w jeden dzień. A, i jeszcze w ogóle to, kończy mi się ten podkład z Eveline. To jest Better Than Perfect, to jest super podkład, bardzo Wam go polecam. On wyszedł jeszcze jak była ta pandemia, bo tutaj jest jeszcze, że mask friendly, że się nie odbija, ale ogólnie to jest chyba już moje trzecie albo czwarte opakowanie. Bardzo go lubię i teraz jest właśnie w Hebe na promocji 1 plus drugi 80% taniej. On kosztuje 33 zł normalnie, więc teoretycznie za dwa zapłacilibyśmy coś koło 4 dych, coś w tym stylu, więc będę musiała się pewnie zaopatrzyć w jego zapas, bo bardzo, bardzo, bardzo go lubię, a właśnie on mi się kończy i tak naprawdę to jest moja baza, a do niego jakby z nim mieszam kolejne podkłady i tutaj właśnie mam wyjęte kilka. True Match z L'Oreala, jak widzicie już też dość sporo, no zużyty jak na podkład dość sporo, jeszcze mam go od tego roku, to już w ogóle. Tutaj mam Maybelline, on też jest dość dobrze zużyty, ten Super Stay Tint, bardzo go też lubię. I moja ostatnia nowość, upiększacz z Glam Shopu, który jest super. Kurde, ładne te usta. Niby nie mam makijażu, wyglądam jak wyglądam, a tu jednak te usta naprawdę robią robotę. Dobra, wracając do podkładów, to te trzy. I oczywiście trzy nie są mi potrzebne, więc schowam sobie tego L'Oreala. Pewnie i tak w poniedziałek bądź wtorek go wyciągnę i tego upiększacza. Powiem Wam, że jedyny problem, jaki mam z tym upiększaczem z Glam Shopu, to to, że to opakowanie nie jest szklane. Nie wiem, jakoś tak. Moja głowa tego nie chce przyjąć, że to nie jest szklane. Otwarty puder z Paese, to jest ten Puff Cloud, tylko że ta wersja do twarzy. Bardzo fajne. Tutaj na wyjeździe w Madrycie miałam ten Daisy w kompakcie. On jest dość ciemny w ogóle, tak jak zauważyłam, jak go tam używałam, ale widzę to denko i myślę, że trzeba go wyciągnąć, żeby jak najszybciej się go pozbyć. Tutaj mam bronzer z Afektu, który już tutaj też się tak kończy, ale z nim mam takie dziwne uczucia, bo on jest bardzo ładny, ale strasznie Bardzo mało go widać, jest bardzo delikatny, trzeba go dużo nałożyć, żeby cokolwiek było widać. Wtedy w tym wyzwaniu też miałam ten rozświetlacz z Wibo, ze Stysiem, współpracę, dalej go używam. Właśnie już chciałabym coś zmienić, dlatego muszę tą współpracę, to wyzwanie nagrać i tak naprawdę od wyjazdu z Madrytu, czyli już tydzień przyjazdu, nie rozpakowałam tej kosmetyczki. A pokażę Wam, co tutaj miałam. Miałam krem BB z Erboriana, małą hulę z Sheilą z Benefitu. To jest mega, podoba mi się to, bo to jest bardzo kompaktowe. Tak naprawdę miałam same miniaturki. Funfest, bardzo mi się podoba, bardzo go lubię. Tutaj miałam jeszcze taki miniaturkowy rozświetlacz z Bell. On był kiedyś w kalendarzu adwentowym, chyba z 2 lata temu. I w ogóle mówię, jak mówię, czuję się bardzo dobrze, ale mam trochę katar i właśnie wzięło mi coś na gardło. I mam taką so cute, mam taki korektor z Golden Rose. Kupiłam go chyba za 3 zł kiedyś na e-kobiecej albo na e-zebrze. Tylko patrzcie się, on jest taki ciemny. Naprawdę, biorąc pod uwagę z moim kolorem, to jest mega ciemny i wiecie, co jest najlepsze? Że jego tyle tylko się wydobędzie na jednym razem. Nie wiem, jakiś taki dziwny był. No ale zużyłam, znaczy w sensie używałam go i też sobie go chyba tutaj zostawię na wierzchu, bo to jest taka malutka miniatureczka, a pewnie schowam i go nie będę używać, więc chcę go wyjąć, żeby go używać, żeby go zużyć. W ogóle na ten wyjazd też wzięłam 3 próbki podkładów, oczywiście żadnego nie użyłam, więc wróciły, ale zostawię je tutaj, bo też sobie może pomieszam. Miałam próbkę Estée Lauder 1W2 Sand, to jest ten Double Wear. Miałam próbkę Lancome Teint Idole Ultra Wear w odcieniu 3. Nie wiem właśnie, jaki to jest kolor. I mam tutaj też Giorgio Armani Luminous Silk. W ogóle teraz jak tak patrzę? A nie, myślałam, że tu jest serduszko, ale chyba nie jest serduszko. Więc też zostawiam te 3 próbki, może mi się uda je zużyć, a kosmetyczka rozpakowana z Wami, więc super. Dobra, ja tutaj sobie dokończę to sprzątać. Mam nadzieję, że miło Wam się oglądało. Taki zlepek ze sprzątania i domowego dnia. Ja kończę, mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku już niedługo i że jeśli oglądasz mnie, a nie subskrybujesz, to zostawisz suba. Pa, pa.